A, co znowu?
Nie, dobra, nic.
<laughs>
Jedźmy. Co najwyżej se pójdę do kuchni po energetyka jak w trakcie nagrywania.
Nie zaczekałem. Patrz. Ej, rozwaliłeś to.
Tak, bo mi się nudziło.
Ale ostatnio jak tutaj byliśmy, to przynajmniej u mnie to było takie białe, a czemu nie mogę otworzyć?
Tak, białe. No, dziwnie wyglądało.
A teraz było takie ciemne. Ej, nie mogę tych drzwi otworzyć, what the fuck?
Odejdź i podejdź.
No, 3 razy tak zrobiłem.
Anyway, ludzie, witamy was bardzo serdecznie.
No siema.
Kolejny odcinek Borderlands przed nami. Dzisiaj siadamy z ambitnym zamiarem zakończenia tejże gry wreszcie.
Mhm.
Bo kurwa chuj w ilu już odcinkach.
Tak.
Ale hej, do all the side quests!
Jest. Tak, w ogóle to wiecie, wy tu nie macie absolutnie ani jednego dnia przerwy, bo my codziennie wam wrzucamy odcinek, natomiast myśmy nie grali chyba z 2 tygodnie już w tą grę.
No, znaczy nie, no ostatnio tam dograliśmy te dwa odcinki tydzień temu, nie?
A, faktycznie, dobra.
Ale takiego dłuższego grania nie mieliśmy już długo.
Dograliśmy 2 odcinki, ale to 2 odcinki tylko. Paclam.
Zabiję go, nie zabiję?
O, fuck.
<laughs>
Nie wyszło to najlepiej.
Kurwa, mać, schował się za winklem i rzuca w nas frisbee.
Kurwa, co za kutas.
To za suka jedna.
Dobra, już cię podniosę.
Ojej! Daj mi swój tlen, maszyno. Idą kolejne skurwiele. Dobra, pierdolę to. Showdown, kurwa.
<laughs> O tym samym pomyślałem w tym momencie. Mechro Magician.
No, musiałeś Micro Magiciana wylosować.
Tak, to przeciwnicy się skończyli, haha.
Co to za laser? Aha, taki, dobra. Can't touch this.
Łop, łop, łop.
Dun, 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 dun.
Take a look around. This place is freaking awesome. I mean, who wouldn't want a piece of whatever's in that vault? Or all of it.
Jesus, rzeczywiście, przecież my to kurwa żeśmy już poskakali.
No, ale umarliśmy na koniec odcinka, z tego co pamiętam.
Tak, bo kurwa te zawiksowania na środku nas dojebały. Dobra, nie jest źle. Teraz na tej 970 odpaliłem sobie Physicsa na jakiś wyższy ten poziom i nareszcie kurwa działa to dobrze i krew się leje.
Okej.
A, kamienie śmierci! Chuj, zgniecie mnie, nie.
Okay. Zgniecie cieniecie?
Kurwa, to po prostu nie będę przechodził przez ten kamień, tylko zeskoczę obok, what?
No.
<laughs> I hacked the game.
Bo tak, <laughs> można.
Właśnie, podejrzana sprawa.
Bo można skoczyć na kamień i skoczyć... Aha, że przez środek. No nie wiem, ale można skoczyć i po prostu zejść z niego.
Nie, nie, po prostu obok tej platformy.
No wiem właśnie, nie?
Nie przez tę dziurę, nie? I
Też to jest możliwość. To jest, aha, to jest bardziej winda z wiesz, to tak, to jest bardziej winda z powrotem, jakbyśmy chcieli wyjść do góry.
problemy pierwszego świata. Możliwe. No i sposób na zabicie się.
No też prawda.
A za chuj obronie. Czekaj, bo my, jakie my mieliśmy tutaj questy? Ten tutaj to jest kurwa... Nie, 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 Puti. Puti, puti. <clears throat> Chodźmy zebrać tego ostatniego questa, bo kurwa ja nie wiem, co to w ogóle ten quest ma. Aha, to ma jakiś znacznik, dobrze.
Tak, ale... Aha, to ma? Ja nie widzę na mapie żadnego znaczenia.
No u góry.
A...
Nie widzę żadnego znacznika. A tu na dole. Nie, to jest wyjście.
Coś mu kurwa nic nie robię.
A to nam wyjście jakieś zaznaczyło, ja nie czaję.
W ogóle mam dowcip.
No, dawaj.
Nie wiem, może go słyszałeś, może nie, ale to widzowie usłyszą.
Dawaj, dawaj.
Że jest sobie tam dwóch amerykańskich naukowców, nie?
No.
Którzy zajmują się drwal, no wiesz, ścinką drzew, nie? I oni wycinką drzew i oni idą do ruskich i mówią im, panowie, mamy tutaj taką kurwa zajebistą piłę, najlepszą piłę na świecie, 200 drzew dziennie tym zetniecie.
Wycinką, no. No. No wiem.
Znasz?
No, no. Ale mów dalej, mów, mów.
No. 200 drzew dziennie tym zetniecie. No i Ruscy mówią, no panie, nie ma chuja, żeby 200 drzew tym ściąć jednego dnia. No ale dobra, biorą, podchodzi pierwszy, a jakiś spoko drwal, nie tnie. Jedno drzewo, drugie drzewo, czwarte, piąte, dziesiąte. I chuj, nie może już więcej. Mówi, panie, więcej się nie da. Dobra, no to za piłę chwyta się kolejny drwal, już taki bardziej zaawansowany, bardziej znany w wiosce. Chwyta się za tą piłę, tnie. Pierwsze, drugie, piąte, dziesiąte, 50. I wypompowany mówi, panie, nie da się już kurwa tym więcej drzew ściąć. No to za piłę chwyta się taki kurwa legendarny drwal, jedzie ostro, pierwsze drzewo.
Drwal level legendary.
Tak, dokładnie.
No.
Pierwsze drzewo, drugie, dziesiąte, 50. Dobił do setki i mówi, no kurwa panie, jako żem ja jest najlepszy drwal, to oznajmiam, nie da się tym gównem więcej drzew niż 100 dziennie ściąć. Idą do amerykańskich naukowców, mówią, panowie, co wy za głupoty tutaj pierdolicie, nie da się tym 200 drzew dziennie ściąć. No to naukowcy amerykańscy, jak to wiadomo, którzy przeprowadzają wszystkie badania na świecie, chwytają za tą piłę, odpalają, wiesz, a Ruscy do siebie, ty kurwa, patrz, to ma motor.
No, no. Wienia, to ma motor.
<laughs> Epic shit.
No i tak, gdzieś to ostatnio też widziałem.
Dzisiaj chyba, nie wiem, na Joe chyba był jakiś filmik, nie pamiętam już z czym.
Tak?
Aha, jak to kurwa, <laughs> jak Ruscy mieli tą piłkę ręczną, nie?
No.
I on tak gościu wygiął.
A, tak, faktycznie pamiętam.
<laughs> I ktoś w top komencie mi ten dowcip napisał.
Tak, faktycznie było to.
Podobało mi się. Kurwa, bo mi się już do pistoletów skończyło.
Dobra, teraz tak. Gdzie? <laughs> Już? Demet.
No kurwa, ja tak stary napierdalam jak ten, jakbym motorek w dupie miał. To jakiś...
Co teraz? Gdzie idziemy? Bo ja tu troszeczkę jestem, czuję się zagubiony.
No fucking idea. <laughs> Dziwna jest ta lokacja, to trzeba przyznać.
Mega dziwne. Idziemy ten na dół może najpierw? Bo jak wcześniej skorzystaliśmy z jumpada, to tylko żeśmy kurwa zginęli.
A da się?
Chociaż nie, tam da się tam do...
Wielopoziomowy mózgotrzep, no.
<laughs> Tak.
Dobra, chodźmy na dół zatem. Zobaczymy, czy coś tu kurwa będzie, czy się ujebiemy. O, chyba dobrze. Wow, wow, wow.
Co jest? Co? Nie, nie tak, co?
Jak tu wszedłem, to mi życie zabrało. To gówno na środku, jak jest otwarte, to chyba nie wiem, czy nas jakoś nie będzie blokowało. O, widzisz, to takie kurwa...
No ale to co chwilę się blokuje ten.
O, no ale się zamyka też co chwilę. Więc choćby może... Nie wiem, czy to ma jakie kurwakolwiek znaczenie.
Nie, pieprzysz jakieś bzdury.
Mówię ci, że wszedłem i mi życie zaczęło zabierać i Jack zaczął mówić, o co to tarcza, jakiś rodzaj? Ale chyba jednak mnie popierdoliło. Gdzie jest kurwa ten ostatni quest?
Nie wiem. No gdzieś tam na dół, ale ja nie wiem, jak tam się schodzi.
Ja byłem go dotrzeć. Doesn't matter. Dobra kurwa. Mam was dość, paściarze. Nie, Torquesta. Ja tej twojej Torquesty używam do odładowania sobie granatu.
No widzisz, jak miło. I koniec.
Ała, coś mnie, co jest, kurwa?
<laughs> Co ty kurwa zacząłeś ten? Feniksem jestem?
Skoczyłem i umarłem.
Shit!
<laughs> Gdzie oni w ogóle są? Jest.
Tu po lewej jest.
Corrosive Wraith. Kurwa, zabiję coś czy nie?
Dawaj, zabijaj.
Dobra. No nie, ona ascenduje, to teraz będzie miała tak dojebane życie. Out of ammo, kurwa ma. No skurwy bąki jedne.
Jezus, no.
Aha, tu jest out of ammo, tu kurwa też. Wszędzie mam te pistolety dojebane, a tu jakiś chujowy laser. To nie. Kurwa, ile razy on może ascendować? 100?
Nie wiem. Nie, tamten poprzedni chyba zabiłem go. Dobra, jest.
Że jednak się kurwa przeklasuje nie na tą klasę z pistoletami, bo fajnie, że
I same lasery wypadają, what the fuck.
taka lokacja może.
Kurde.
Jest taka laserowa trochę, nie? Jak już mówiłem, fajnie, że ma kurwa dwa pistolety i taki damage tak szybko strzela. Ale to tak mieli ammo. Już normalnie chyba zainwestuję w coś kurwa innego.
Pirate Ship Mode. Kurwa, umarłem. A, żyję.
Ej, oni mają na dupie kryty.
Serio? <laughs> Mają kryty na dupie.
No tak kurwa, włączyłem showdown i mi celnik im na dupę się skierował.
No nie, no nie.
This is a lot bigger than I thought it'd be.
<laughs>
How deep does this Eridian stuff go?
Au! No zdecydowanie przeklasuję się na lewe drzewko, jak będę miał okazję, bo to jest takie bardziej tankowate.
No nie wiem, czy będziesz miał okazję, musimy stąd wyjść wtedy.
Damy radę! O, zamroziłem skurwysyna i żeś tego zabił, to nie możesz podnieść. Chociaż tu idzie z tyłu.
No, nie mogę. Nie mogłem cię chwycić, nie wiem dlaczego. No już.
Kurwa, wychodzą z tego gówna, no.
No bo to są ich respady, nie? Tak więc spierdalajmy stąd.
Damn it. Dobra.
Nie ma co się z nimi bawić i tak, kurwa.
Zdupcaing, no.
Musimy to przejść po prostu. W ogóle ten, kupiłem sobie dzisiaj te chipsy takie mega ostre, nie? Lejsa, te czarne.
No.
Chyba jest nowy smak.
No, no, które?
No właśnie mam takie, bo są załóżmy 3 poziomy ostrości, to mam ten drugi z trzech.
No.
Jest nowy smak, ostre curry.
O!
Wcześniej chyba nie było o takiej ostrości o smaku curry.
Było piri piri.
Właśnie, piri piri było, teraz jest curry, jest całkiem smaczne. Nic kurwa nie...
I nigdy tego piri piri nie jedliśmy, bo było dziwne.
Tak, jedliśmy kurwa wasabi, <laughs> pamiętam jak byliśmy u ciebie.
Wasabi. No.
Każdy chips braliśmy z takim wielkim szacunkiem, nie?
Tak, dokładnie.
I strachem jednocześnie.
I ponadto każdy jeden chips musiałby być popity jednym łykiem piwa, bo inaczej się nie dało tego zjeść.
<laughs> No.
Dopiero po pół paczki nam wypaliło mordę do tego stopnia, że już nie czuliśmy tego, że jest tak ostre, nie?
Kto kurwa wymyślił chipsy o smaku chrzanu, to ja nie wiem. Niedługo kurwa będzie...
Japończycy. <laughs> Kto?
Niedługo będzie kurwa ten... Czekaj, czekaj, jak się kurwa nazywało to zielsko, które się daje do sushi zawsze? A ja pierdolę.
Wodorosty?
Nie, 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 tak, nie, kurwa, nori to nie, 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 takie do... Chuj! To gówno, co się, wiesz, smak zabija, znaczy resetuje tak jakby smak pomiędzy różnymi rodzajami ryby. Ja pierdolę, no mam to w lodówce w słoiczku, ale nie będę teraz szedł i sprawdzał.
Nie wiem. No to ja tego nie wiem. Aż tak się nie znam. A ja raz w życiu byłem na sushi, no proszę cię.
Uj. Nie, to ja z sushi to ja dzisiaj jeszcze jadłem. Ale kurwa nie pamiętam. Chuj, zawsze, zawsze to po prostu zapominam nazwy tego gówna. No nieważne, w każdym razie do czego ja w ogóle dążyłem?
Nie wiem.
Aha, że o smaku tego będą.
A, jestem niewidzialny! Co będą?
No, że będą chipsy o smaku tego. Jest w Anglii Ognińskiego oglądałem, jak te najpaskudniejsze rzeczy w Anglii wylistowywał, nie?
No.
Co tam tak żygał na filmie. I było ten, i prezentował chipsy, tam brytyjskie lejsy o smaku, kurwa, octu z solą.
Dobrze, że nie o smaku odbytu. Chociaż w sumie to bym obejrzał u niego naprawdę.
Chipsy o smaku odbytu, tak?
Tak.
<laughs> Kurwa, jakby ktoś
I patrzeć, jak Ogiński to je.
wyekstrahował smak odbytu.
Ja tam nie wiem.
Kurwa, słyszałeś tam o filmie chyba, no co gościu był taki pierdolnięty i porywał kobiety i perfumy z nich robił?
No.
Perfuma się chyba film nazywał. No, to będzie dwójka, kurwa.
Nie perfuma, tylko... Kurwa.
Zapach.
<laughs>
A to się perfume nazywało po angielsku chyba.
Wiem, ale... A, tu medyk jest. O kurde, jest medyk taki jak w tym. Medyk jest taki jak w... Shit.
Kurwa mać, tu jakiś ziomek się kręci, kurwa, na dziale.
A Team Fortressie. Pachnidło, kurwa, się nazywał ten film.
O, pachnidło, no, ale po angielsku się perfume nazywało, nie? Tak sobie skojarzyłem.
Dobrze.
Anyway, ja tu wpadłem, ale ja go spalę, luzik.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale... O, fuck, lecę do ciebie. Czekaj. O, okej.
Ja mam dobrego railguna w tej chwili, więc...
Demet. Teraz ty mi pomóż, bo...
O, no idę, idę. Czy dam radę?
Nieźle. Za tobą.
Chuj, jaka zamiana, wiem, widzę. Tylko muszę przeładować, go zabiję.
A, nie dasz rady.
<laughs> Ja jebie.
Ej, to jest śmiesznie to wygląda jak, wiesz, tak praktycznie przy ziemi kucasz, tak wiesz, głową po tym, głową po betonie, kurwa, jeździsz.
Czemu się go nie da zajebać?
Co się nie da zajebać?
No tylko na dziale gościa, nie da się go zajebać. Albo kurwa ma miliard życia.
Nie, jest, ja już mi właśnie zastrzeliłem gościa. Nie wiem, o czym mówisz.
Ja mam jakieś... Ty, do złotej skrzynki trzeba iść. Dawno żeśmy nie byli.
No, zobaczymy, jak to z lokacjami. A, kuźwa, coś miałem powiedzieć.
Muszę sobie parówki opierdolić po tym odcinku. Gdzie on się podział?
Ja sobie to zrobię. Wszedł na tego, laser cannona.
Aha. A nie, dobra, teraz mu zadaję damage. Przedtem kurwa próbowałem, to się jakoś nie działało.
Luz. Dziwacznie.
O, quest.
No, to jest ten quest, no. Jest.
Tu jest napisane Hanna Triton Flats. A.
Okej, czy mamy to jej tam dostarczyć?
Dotarczyć!
Dotarczyć?
<laughs> Dotarczyć, kurwa. Co to ma znaczyć w ogóle?
Nie wiem, dostarczyć, no o to mi chodziło przecież.
Wkładasz do tarczy i niesiesz jej tą tarczę i oto dotarczysz.
Tak. Tak jak anegdota, którą mi opowiadał mój wujek, czyli brat mojego dziadka, nie? Że jego syn, czyli mój właściwy wujek, jak był w...
Jaki dziawujek.
No, to dziadko wujek opowiadał o swoim synu, czyli moim właściwym wujku. O, jakiś SMG. Opowiadał właśnie, że jak tamten był w jakiejś tam, nie wiem, szkole w gimnazjum, czy coś, nie było wtedy gimnazjów, no to podstawówka, nie, powiedzmy. I motyw był taki, że miał wujek mój założyć jakiś...
Just go, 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 go before it
Co zrobiłeś? O!
Jadłem sobie na to działo.
closes again.
Okej. Teraz coś mówił do ciebie.
A? Kazał biec. Kurwa, czy tam?
Nie, ja sobie posiedzę na dziale. Na dziele. No i jak to było?
Chyba tam. O chuj, zamknęło się.
Come on, you gotta be quicker than that. My grandmother's faster than that, and she's lying in a gurney with a bunch of tubes and stuff stuck to her.
Aha. Ej, czemu to się kręci non-stop?
Which is sad because I love my grandmother a lot, so Don't make fun of her. Move it!
Okej. Jak przechylę gałkę od kamery w lewo, to działo jedzie w prawo. Jak zrobię to w prawo, to jedzie mi w lewo.
Tak?
Nie mogę nic z tym zrobić.
U mnie wszystko w porządku było. A że kurwa przeszedł.
Okej. Znaczy ja rozwaliłem tym działem ten, nie?
Bijmy do środka. Przeciwnicy tutaj są obce.
Okej. Obce. Te obce. No i jak to było? A, wiem, no i ten. I mówi nauczycielka do mojego wujka, że coś tam trzeba założyć zeszyt lektur, nie?
Co?
I no zeszyt lektur, nie miałeś nic takiego kiedyś?
Nie.
W podstawówce? Nie, ja miałem. Zeszyt lektur, to znaczy, że miałeś tam co miesiąc musiałeś przeczytać na Polaka jakąś lekturę, wiesz, przez siebie wybraną, jakąś tam książkę i musiałeś zrobić z tego taką mini recenzję i zapisać to w zeszycie lektur.
To jest... Nie wiem, co to jest.
I ten zeszyt lektur trzeba było oddać pani od Polaka i ona to sprawdzała i ci oceniała.
Absolutnie.
To mieliśmy coś takiego, mieliśmy w podstawówce coś takiego, pamiętam, a później w gimnazjum był taki motyw, że osoby, które były słabe z polskiego, no to musiały założyć takie zeszyty lektur i musiały takie coś robić.
<laughs> Nie mieliśmy czegoś takiego.
Z tym się wiąże zupełnie inna anegdota. Mieliśmy takiego pojeba w gimnazjum, nikt go nie lubił i ogólnie rzecz biorąc ważył dwa razy tyle co ja, czyli śmialiśmy się właściwie, o ten Bartek, od którego ja dzisiaj maila dostałem, co mi o nim mówiłeś, to że tego maila dostałem, no to myśmy z tym Bartkiem ważyli po 45 kilo w gimnazjum, a tamten inny Bartek ważył właśnie ten gruby, brzydki i głupi ważył 90, nie? Więc zawsze mieliśmy z tego bekę, no. I tamten miał w zeszycie lektur, słuchaj, pozycję, uwaga, cytuję: kuce i konie, konie i kuce, konie i koty, koty i kuce, koty i konie, świat kucy, konie i kuce, nie? I babka tak, przecież ta pozycja już była. Nie, nie, ale to jest inny autor. Taki kurwa, co? <laughs> Auten kurwatycznie. Ej, ale nie zrobiliśmy questów pobocznych.
O, ja nie mam amunicji.
<laughs> Nie wiem, co robimy teraz.
Ja bym kurwa cofnął, ale to za daleko. A tutaj nie wiem, czy jakiś final boss nie będzie po przejściu przez to czy coś.
Ja też nie wiem właśnie, to bez amunicji?
Chuj, chodźmy, jolo.
No dobra.
<laughs> Najwyżej nas wypierdoli.
No i wracając do historii mojego wujka zatem, babka mówi do niego, że trzeba założyć, cio, cio, czekaj, trzeba założyć zeszyt lektur z tarczą, zeszyty 30-kartkowe, a mój wujek na to, ale jaka ma być ta tarcza?
Czekaj, bo jest filmik.
<laughs>
<laughs>
Co to kurwa jest? Krypta się otwiera. Nie, kurwa.
Chyba moja mama.
<laughs> Praktycznie.
Coś tu leci na dół.
Widziałeś to takie jest zdjęcie na necie takiego wielkiego jeziora, który przypomina kontury człowieka, nie?
<laughs> Przykro mi, że twoja mama spadła, nie?
<laughs> Przykro mi z powodu wypadku przy kurwa skoku spadochronowym twojej mamy.
Tak.
<laughs>
Dokładnie. Okej, super cutscenka, jakaś platforma gdzieś spadła i przyleciała gdzieś.
No, coś się zjebało na dół.
Kurwa super.
O, czyżby tutaj był travel, czy to może są tylko sklepy?
Oh, man, I'm psyched about this. Can you see it? That's where we're going. It's got my name written all over it.
Fuck, czekaj, gra mi się zawiesiła.
<laughs> Am I shaking? Do I look like I'm shaking? Look at me, look at me.
O.
All right, you can't see me.
Okej, dobra, odwiesiła się.
Imagine me shaking.
Jest tu? Tak, jest transport.
I'm shaking.
Dobra.
Nice.
Here's the score, Jack.
Nie, nie ma. Nie, jest.
Oh, hey, Lilith.
<laughs> Kurwa, zdecyduj się.
How you been?
Jack, you and your Vault Hunters have
Czekaj, niech pogadają, to nas transportne.
No.
one chance to leave this place. I'm really hoping you don't, but...
Oh, baby, you're gonna look real pretty dying. All that ego and sass just oozing out of bullet holes. Hey, Nisha, after we tear Lilith and Roland into tiny little pieces, you want to grab a drink with me?
We get through this?
We're skipping the drink altogether.
To? Oh.
Ja chcę moje pizza party! <laughs> Unc, unc, unc.
<laughs>
Unc, unc.
Nie. Odpowiem na to jednako.
Aaaa, kurwa. Ej, stary, czaisz, rok temu praktycznie, można powiedzieć, że częściowo uzależniłem się od jedzenia żelków. I wiesz, co teraz ci powiem? Przeszło mi z tymi żelkami, ale przeszło mi na chipsy i teraz non stop jem chipsy.
Ja pierdolę.
Masakra.
Poszło mi do nosa.
<laughs> Co, chips, kurwa, do nosa ci poszedł?
Tak, kurwa, jem nosem. Jeżeli ci się to nie podoba, to spierdalaj.
<laughs> Dobre chipsy. <laughs>
Ja jeszcze coś mogę zgrindować ciekawego.
Ja nie mam nic, mam jakieś niebieskie tylko. Jebać tego grindera.
O tak, właśnie, mam jakieś niebieskie chujowe SMG, które mi się nie podobają. To se zgrinduję.
No, jednego nie możesz.
Jedno SMG. Drugie SMG.
Zakup sobie amunicję lepiej.
Też. Moonstone grind.
Ej,
Bang.
ostatnio były znowu jakieś te kody, ale nie wpisałem ich.
Ale też nie chce mi się gry otwierać. Co my tu kurwa mamy?
Nie chcę ci się gry otwierać, no to...
Wygląda chujowo. <laughs>
Czekaj, przełączę na to drugie. No. <laughs> No.
Chuj. Chodź po tą kurwa złotą skrzynkę.
Ja mam niebieskie, jest lepsze niż to.
Przesuń dupę!
<laughs> Nie, look at my ass.
Otwieraj. <laughs> Ile masz tych kluczy?
A ile masz? 26.
12! Oszust jebany.
<laughs> Jaki oszust.
Hakowałeś najpierw PayPala, teraz kurwa Borderlands.
Tak, snajperki.
Uuu, snajperki.
A idę zobaczyć, czy nie mam jakichś kluczy jeszcze. <laughs> Wiesz, do odebrania.
Mogę wziąć te snajpy obydwie?
Bierse, kurwa, panie. Na chuj mi to snajper.
Ej, no mam tu jakieś klucze jeszcze.
Czekaj, to ja może... Ła!
<laughs> Jeszcze 8 miałem. <laughs> Czyli coś się tak wpisywałem ostatnio.
Chyba sobie w chuja lecisz. Ja nie!
<laughs>
Ja pierdolę! Kurwa mać!
Tak mi się respią te klucze, ale jazda. Mam 33, otwieram dalej, kurwa.
Jebany kurwa. Nie no, to by się respią klucze w borderze, a mnie spodnie w szafie, no różnie bywa.
<laughs> Można i tak. Ej, ja mam granaty te moje legendarki.
A chujnia. Pier sobie.
Dajcie nam jakieś coś fajnego.
Na pewno jak zaśpiewasz, to będzie lepiej.
A.
Kurwa.
No, to ja to wezmę. To nie mam żadnej akurat.
A bierz każdą rakietnicę, jaka wyleci. Nie, żebyś z nich prawie w ogóle nie korzystał w tym pre-sequelu.
W tym momencie w ogóle nie... Tak. Kurwa, następna.
<laughs> Super!
Ta chyba lepsza, no bierę. Podobna, ale lepsza.
Te kurwa zróżnicowanie.
Dawaj teraz ty jeden zużyj. Ja już 5 posłałem.
No dobra. Czuję się biedny. <laughs> O, i od razu pistolero.
No.
Well, don't you look...
To tutaj mamy Jacobsa, jak bierz, to chcesz.
Jak bierz to chcesz.
A sobie coś innego wezmę, może Tidiora jakiegoś.
Nie, ja mam lepszego, chociaż ten ma fire rate odrobinę większy.
No to biorę, kurwa.
Ale weź, weź.
<laughs> Fire rate odrobinę większy. No ostatnio trenowałem ten palec wskazujący.
<laughs> Tak.
Czekaj, to ja sobie wezmę jeszcze jednego jakiegoś. Tylko czy tego Tidiora, czy tamtego? Wezmę sobie tego. Dwa pozostałe są dla ciebie, jak chcesz.
Okej.
<clears throat> Ty otwórz. A nie, dobra, za chwilę sobie punkty zresetuję. <laughs>
Dobrze. Oh shit, man!
First fire while zoomed.
Shit, man! Jebać to! Jebać to!
<laughs>
Tarororororo. Ej, słuchałem twojej wersji, twojej i Zosiowej wersji Let It Go ze streama, bo sobie obejrzałem ten videosy.
No i wszyscy wiedzą, kto jest zwycięzcą.
Tak, widziałem też, ale obejrzałem waszą wersję i skonfrontowałem to z wersją naszą, czyli moją i twoją, na którymś odcinku Bordera zaczęliśmy śpiewać. Stary, Zosia nie umie śpiewać. My zajebiście zrobiliśmy to w duecie, a nie. Dobra, ja bierę te.
To ja sobie wezmę tego. <clears throat>
No stary, jak mój poprzedni SMG nieelementalowy ma 67 damage, a ten ma 174 Plox Pro.
Okej. Blox Pro. Proplox. Shotguny? Nie, jeden shotgun, jeden ten.
Ja przecież nie będę tak robił.
Nie, ten kurwa strzela granatami, poznaję po lufie, to chujnia. Nie lubię strasznie takich tych. A jak też to bierze.
Który strzela granatami? Przecież żaden z nich nie jest torga.
Ale strzela takimi pociskami, które są granatami.
Mhm.
Znaczy, no wiesz, taki kurwa mini moździerz, nie? W sensie, że nie strzela pociskami, tylko ma taki celownik jak do moździerza.
Aha. A, okej.
Poznaję po lufie, że to tak chujowo strzela.
Lufie.
Zresztą zobaczę i sprawdzę.
Po lufie poznajesz celownik? What?
Saddle up, Cal.
No.
Widzisz? Patrz.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, czekaj.
Tutaj, no cofnąłem się lekko.
No.
Widzisz, to takimi granatami strzelają, one wybuchają dopiero po chwili.
O kurwa!
Mówię ci, kurwa, że tutaj idzie poznać po budowie broni, jak ona będzie strzelać.
Ale jazda. No tak, faktycznie. Dobra, otwieram następną. Tyle kluczy mam. Nic.
Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze...
Coraz, coraz lepsze dropi, co jest?
Coraz lepsza! Tak, dokładnie.
Nie podoba mi się to. No to ja teraz opnąć mogę. <laughs> Ile na 4 twoje, 1 mój?
No.
To jest proporcja lekka. Oj, znowu pistolety wydropiłem.
That looks like it could cause some hurt.
Zawsze dropisz pistolety. Ja już nie mam miejsca.
Hyperiony. Moje ulubiane.
Hyperion, Hyperion, Jacobs i coś tam.
195 razy 2? Are you fucking kidding me? O chuj.
No nic, o, ja mam 500 damage'a z Jacobsa, także dzięki, noob. Właśnie, ja sobie teraz szybko ten porównam i...
No, to już ten odcinek poświęćmy na takie administracyjne rzeczy, a następny zaczniemy od napierdalania.
Administracyjny.
Zresetuję sobie skill pointy, bo mnie nudzi już to drzewko.
Dobrze.
Dundette. Idealnie 25. No dobra.
What's gonna hurt 'em most?
Zdecydowanie to sobie wezmę.
When a kill or an ally kills.
Nie, to chciałem. Tarara, tarara, sialalalalalalalala. Czemu ja mam to wrzucone jako... Jebać to wszystko. To sobie zostawię.
No i co tutaj jest na ostatnim skillu?
To sobie zostawię.
Mój melee powoduje wielki cone-shaped shock burst, dealing increased damage. Wygląda ciekawie. O kurwa, stary! <laughs> Coś mi się zbagowało!
Coś się zbagowało.
Mam, stary, teraz trzymam pistolet w jednej ręce, ale są dwa pistolety. <laughs> Mam, no kurwa, tak jakby nałożone dwa pistolety na siebie są, tylko że nie wiem, tak jakby jeden wyrastał z drugiego do góry, bo nie są tak idealnie nałożone na siebie, jeden jest tak jakby wycelowany wprost, a drugi tak lekko, lekko skierowany w dół, kurwa.
Tak? Tak? A u mnie... Aha. No. No, no, no.
<laughs> What the fuck, jaki mutant.
To już ci powiem, co ja widzę. Mianowicie trzymasz w prawej dłoni pistolet przed siebie, wycelowany i lewą dłonią podtrzymujesz, wiesz, swoją prawą rękę, nie? Tak, bo wiesz, jakby, no, stabilność zrobić. Tylko że w tej lewej ręce też masz pistolet.
No.
I tak trzymasz rękę na pistolecie, nie?
<laughs> Bo jak ja...
I ty tym jakby próbujesz celować, a ten drugi to nie wiem, kurwa, ma zabić sąsiada, czy mnie, czy kogo.
Może dlatego, że zresetowałem pistolet. Boże, w skille jak miałem dwa pistolety w łapach, pewnie stąd. A chuj, to drzewko widać, że inne, bo zresetowałem skill.
Okej, nieźle, nieźle.
A nie, bo to już No nie, no mam, aha, mam 27 level, a to wszystko wyjaśnia. Się dziwię, czemu mam jeszcze 2 punkty do wydania.
No, no, no.
Kurwa, se włączyłem showdowna, goddammit.
No ja też nie wiem, no już w sumie w środkowej szedłem.
Padasz token.
W lewym teraz jestem, żeby próbować w prawej drzewko. Fragmented Frag Trap. Tylko że to są takie są prosy i konsy, nie? Tutaj to jest to.
Prosy i konsy, no tak. Kurwa mać, dalej mam te dwa pistolety. Ja pierdolę. Ty stary, jaka kurwa jazda. Bo zresetowałem to wszystko.
No.
Jak naciskam lewy trigger, to strzelam z obydwu pistoletów naraz. Jak naciskam prawy trigger, to kurwa też. O, i przeładowywuję prawy pistolet, trzymając w dłoni lewy. <laughs>
What?
Jaka beka! Co się dzieje? O kurwa.
Przejebane. Ja nie ogarniam.
Jakbym miał kurwa dual wielding, nie? Każdym trik. Ty może ja kurwa jakiś OP damage teraz będę tym siał. No tak, zresetowałem drzewko na lewe i nie powinienem mieć już skilla na dwa pistolety, a dalej je mam. To jak zmienię broń. O kurwa! <laughs> Teraz ja widzę. Trzymam broń laserową dwiema rękoma, ale w lewej cały czas mam pistolet.
<laughs> Faktycznie masz tak zbugowany pistolet non-stop, nieźle.
<laughs> Beka. Kurwa, co się dzieje? O, snajperka jeszcze lepsza. Podtrzymuję snajperkę drugim pistoletem.
<laughs>
Muszę chyba wyjść z gry, bo to się spierdoliło.
O, masakra.
Ja jebie, jaka beka. Dobra, to zakończmy ten odcinek, ludzie.
Okej.
Bo wrócimy w następnym, jak już będziemy się tam napierdalać.
Właściwie w tym odcinku nie zrobiliśmy absolutnie nic, ale...
Nie no, poszczelaliśmy trochę i doszliśmy do fast travela, nie? Też było trzeba zrobić.
Też prawda, dobra.
Dobra, ludzie. Kurwa mać, zbakowałem się na jakimś ziomku teraz. Chuj jebana Borderlands.
<laughs> Borderlands.
To cześć.
Dobrze, że nie Bugiti. <laughs> Na razie.